Rozmowa o miłosierdziu, ojciec Jan Maria Szewek, Pokój Dobro. Proszę Państwa, mówimy o różnych formach kultu Bożego Miłosierdzia, między innymi o obrazie Jezu ufam Tobie, o godzinie miłosierdzia, o koronce do Bożego Miłosierdzia, o święcie Bożego Miłosierdzia. A dziś chciałbym porozmawiać o szerzeniu czci Bożego Miłosierdzia. Jest ze mną siostra Gaudia Skas ze Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia. Witam serdecznie siostrę. Pokój dobro. Szczęść Boże. Proszę siostry, czy szerzenie czci Bożego Miłosierdzia możemy uznać za kolejną formę kultu Bożego Miłosierdzia?
Tak, jest to na pewno nietypowa forma nabożeństwa, bo wiele osób pod słowem nabożeństwo rozumie zbiór modlitw. To nie jest modlitwa, ale jeżeli ktoś wie, że to szczególne nabożeństwo wyraża się przede wszystkim w zaufaniu Bogu, wypływającym z doświadczenia Jego miłosierdzia, nie będzie się dziwił, że jedną z form nabożeństwa jest też szerzenie czci Bożego Miłosierdzia. Jezus powiedział, że wszystkich tych, którzy będą czcić Jego miłosierdzie, szerzyć cześć Jego miłosierdzia, będzie bronił przez całe życie i w godzinę śmierci jak swojej własnej chwały.
W dzienniczku siostry Faustyny mamy na wielu miejscach takie przynaglenie do szerzenia orędzia Bożego Miłosierdzia. Mogłaby siostra przypomnieć, w jakich kontekstach padają te słowa?
Przede wszystkim w kontekście troski Boga o nasze nawrócenie, czyli troski o nasze szczęście, szczęście wieczne, nie tylko tu i teraz, ale i na, na całą wieczność, żebyśmy nie przegrali tej wieczności. Wiele osób zeszło z Bożych dróg, uznając je albo za nieatrakcyjne, albo po prostu na, za zbyt trudne. A my, dając świadectwo o tym naszym osobistym doświadczeniu Bożej miłości, o Jego miłosierdziu, przyciągamy ludzi do Boga, przywracamy im prawdziwy obraz Boga i, i to by było, o to chodziło, żeby ludzie do Boga wrócili. Jest też bardzo często na kartach dzienniczkach ten kontekst paruzji, czyli Jezus wzywa do głoszenia Jego miłosierdzia przed Jego kolejnym przyjściem na świat. Jego słowa są bardzo przejmujące. W jednym miejscu możemy przeczytać na przykład: um, Mów światu o moim miłosierdziu, niech pozna cała ludzkość niezgłębione miłosierdzie moje. Jest to znak na czasy ostateczne. Po nim nadejdzie dzień sprawiedliwy. Te słowa nie tylko jakby są przynagleniem do głoszenia orędzia miłosierdzia, są też przestrogą i są też takim nakreśleniem prawdziwego obrazu Boga, bo Bóg miłosierny nie jest pobłażliwy. Znaczy On w swoim miłosierdziu, on jakby podstawą miłości Boga jest sprawiedliwość. A miłosierdzie to jest ten zdumiewający czyn miłości, który wykracza poza ramy sprawiedliwości, jakby dając dużo więcej niż ktokolwiek na to zasługuje.
A czy Pan Jezus mówi, w jaki sposób powinniśmy szerzyć Jego miłosierdzie?
Z dzienniczka wynika, że, że jemu chodzi przede wszystkim o świadectwo życia, czyli taka codzienna ufność Bogu i, i miłosierdzie wobec innych ludzi. Nawet powiedział bardzo dokładnie, co to jest to miłosierdzie wobec innych. Powiedział, że ma jak, tak jakby trzy wymiary: czyn, słowo i modlitwa. I, i one w sumie tworzą taką pełnię, którą możemy nazwać postawą miłosierdzia. I właśnie ta postawa miłosierdzia względem innych w naszej codzienności najlepiej mówi o Bożym miłosierdziu, jest najlepszą formą czci Bożego miłosierdzia, kiedy ludzie w nas rozpoznają żywego, miłosiernego Boga, nie teorię. Jezus podpowiada też, że, że prawdziwe miłosierdzie ma swoje źródło w miłości do Boga. I właśnie ta intencja odróżnia czyny, które obiektywnie może i dobre, ale są tylko filantropią, od prawdziwego miłosierdzia, które jest zakorzenione właśnie w miłości Boga i daje piękne i trwałe owoce. Jezus prosi o taki jeden akt miłosierdzia dziennie, chociaż jeden, ale naprawdę wypływający z miłości do Niego.
Zapewne wzorem w szerzeniu miłosierdzia jest święta Faustyna. Jak ona to czyniła?
Właśnie tak, jakby Jezus sobie tego życzył, czyli świadectwem życia. No ona naprawdę ufała Bogu w tych bardzo trudnych doświadczeniach, które przyszło jej przeżyć przez te trzydzieści trzy lata. I była miłosierna dla innych, nawet dla tych trudnych, co jest dla nas czasami nie do przeskoczenia. A ona okazywała im miłosierdzie. Ale to je, mówię teraz w czasie przeszłym, ale jest też czas teraźniejszy, jakby siostra Faustyna po dziś dzień głosi miłosierdzie właśnie przez swój dzienniczek. Jezus jej powiedział, że to, co ona zapisze, jej słowa będą pomocą dla wielu ludzi, że oni czytając dzienniczek będą nabierać odwagi, żeby do Boga wrócić. I nas mogą zdumiewać świadectwa chociażby wielu więźniów, którzy po przeczytaniu zaledwie fragmentu z dzienniczka nagle zrozumieli, że jest dla nich nadzieja.
Kiedy na początku powiedziałem, że będziemy rozmawiać o szerzeniu czci Bożego Miłosierdzia, to wielu naszych telewizów mogło pomyśleć, że to jest ograniczone albo skierowane przede wszystkim to wezwanie do kapłanów, że to powinni czynić właśnie w homiliach, na, w kazaniach, na ambonie, a z tego, co siostra mówi, wynika, że jednak to jest wezwanie dla wszystkich ludzi, również świeckich.
Tak, tak, zdecydowanie. Chociaż nie można zapominać o tym aspekcie właśnie głoszenia homilii, bo Pan Jezus dał nawet szczególną obietnicę dla kapłanów, którzy będą szerzyć cześć Jego miłosierdzia, mówiąc, że on namaści ich słowa, że, że to, co będą mówić, będzie poruszać serca ludzi do głębi, a zatwardziali grzesznicy będą się kruszyć pod mocą tych słów.
Tak jak ojciec mówi, my, większość z nas możliwość szerzenia czci miłosierdzia ma raczej w kontaktach takich codziennych, kontaktach międzyludzkich, jak chociażby nasze rozmowy z innymi. Ile w tych rozmowach jest narzekania, oceniania, takiego pesymistycznego patrzenia na życie. A my możemy być świadkami sprzeciwu, prawda? Możemy być kimś, kto, kto będzie ukierunkowywał te, te nasze codzienne kontakty na światło wiary, na dostrzeżenie Bożej obecności, że Bóg, ten miłosierny, dobry Ojciec, jest obecny w każdym doświadczeniu, nawet najtrudniejszym, że nic się nie wymyka Mu z rąk. I to jest, myślę, taka bardzo cenna umiejętność.
Tu do Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Krakowie Łagiewnikach przyjeżdżają tysiące pątników, zapewne siostra się z nimi widuje. Czy oni dzielą się, w jaki sposób na co dzień praktykują, szerzą cześć Bożego Miłosierdzia? Czy może w archiwach macie zapisane takie świadectwa, które wynikają właśnie z tych łask, które Jezus przyobiecał za szerzenie czci Jego miłosierdzia?
Przypomniała mi się historia pewnej kobiety, która cierpiała na taką bardzo nietypową chorobę. W jednej ręce gniło jej ciało. I po tym, jak wyszła za mąż i urodziła pierwsze dziecko, ta choroba się nasiliła. Lekarze jednak nie chcieli podjąć się operacji, bo ona miała bardzo słabe serce. Wtedy, w tym trudnym doświadczeniu dla niej, bardzo trudnym, przyszła do niej pewnego dnia sąsiadka i przyniosła ze sobą obrazek Jezusa Miłosiernego. Dając go jej, powiedziała, że żeby ona ufała Bogu, nie? Że On jest miłosierny, dobry, On może wszystko. I rzeczywiście ta chora kobieta zaczęła się modlić i mówiła, że modląc się przed tym małym obrazkiem, jej serce napełniało się pokojem i ufnością. I w końcu lekarze zdecydowali się na operację. Wycięli jej te chore tkanki mięśniowe. Niestety jednak po pewnym czasie ta choroba wróciła. I to wróciła z dużo większym nasileniem. Więc ona cierpiała tak bardzo, że nawet prosiła lekarzy o amputację, żeby jej rękę obcięli, bo ona tego bólu nie jest w stanie znieść. Leczyła się w Krakowie. I proszę sobie wyobrazić, że pewnego dnia, wychodząc z kliniki, zobaczyła tramwaj z napisem Łagiewniki. Od razu skojarzyła, że to jest to miejsce, w którym jest łaskami słynący obraz Jezusa Miłosiernego i grób siostry Faustyny. Pomyślała, że tu przyjedzie pomodlić się. Tak też jej uczyniła i zostawiła tutaj na skrawku gazety zapisaną taką intencję do siostry Faustyny. Pomóż mi wytrzymać ten ból. Nawet nie prosiła o uzdrowienie.
Następnego dnia, gdy była w domu, poczuła bardzo silne mrowienie w tej chorej ręce. Później się okazało, że to był moment cudownego uzdrowienia. I, i prawda, u początku tego cudu stoi taki bardzo zwyczajny, prosty akt głoszenia miłosierdzia. Dać komuś obrazek i zachęcić do ufności.
Serdecznie siostrze dziękuję również za zachęcenie naszych telewidzów i mnie osobiście do szerzenia czci Bożego Miłosierdzia. A za tydzień, proszę Państwa, porozmawiamy, kto może być apostołem Bożego Miłosierdzia, jakie należy spełnić warunki, aby nim być. My się już dziś z Państwem żegnamy. Do zobaczenia. Pokój, dobro.